Matura 2021, poziom podstawowy, zadania 21 do 28, zadania zamknięte. Punkty A, B, C i D leżą na okręgu, miary kątów są zaznaczone i wyznaczyć kąt alfa, kąt DAS. Jeżeli tutaj przedłużę od A do C, to wtedy otrzymam promień. Tutaj jest promień. SB to też jest promień, czyli jest to trójkąt równoramienny, czyli przy podstawach będzie to samo. Tutaj musi być 60 stopni. No, przy okazji jest to również trójkąt równoboczny, ale wystarczy mi to stwierdzenie, że jest równoramienny. No to w takim razie z drugiej strony tutaj razem było 110 stopni, czyli tutaj musi być 50 stopni. Ten kąt jest prosty. Wszystkie kąty w trójkącie razem, suma kątów wewnętrznych trójkąta jest 180 stopni, 90 i 50 to jest 140, czyli ten kąt alfa, który mi tu został, musi mieć 40 stopni. W takim razie jest to odpowiedź D. Zadanie 22. W równoległoboku przedstawionym na rysunku kąt alfa ma 70 stopni. Kąty te leżące naprzeciw równoległoboku mają tą samą miarę, czyli ten kąt ma też 70 stopni. Ten kąt jest prosty, z drugiej strony jest prosty, to znaczy ten też jest prosty. Kąt alfa ma miarę 70 stopni, czyli tutaj mam 70 stopni, czyli ten kąt ma 20 stopni, tak samo ten kąt ma 20 stopni. Suma kątów leżących przy tym samym ramieniu w równoległoboku ma 180 stopni. W takim razie ten cały kąt tutaj, zaznaczony na niebiesko, ma miarę 110, czyli beta plus 40 jest równe 110 stopni, czyli beta jest równe 70. 70 stopni jest podane w odpowiedzi B. Zadanie 23. W każdym n-kącie wypukłym liczba przekątnych jest podana wzorem. Wielokątem wypukłym, w którym liczba przekątnych jest o 25 większa od liczby boków, jest n, n minus 3 przez 2. To są przekątne, których jest o 25 więcej niż boków, to znaczy, że do liczby boków muszę dodać 25 i wtedy otrzymam to samo. Obustronnie razy 2, czyli n razy n odjąć 3 jest równe 2n dodać 50, n kwadrat odjąć 3n odjąć 2n i odjąć 50 jest równe 0, n kwadrat odjąć 5n i odjąć 50 jest równe 0.
Delta jest równa 25 odjąć 4 razy 1 razy minus 50 to jest 225. Pierwiastek to jest 15, czyli n1 to jest 5 minus 15 przez 2. Wynik wychodzi ujemny, czyli nie spełnia warunków zadania, bo n musi być naturalne i do tego większe równe 3, tak jak jest w treści napisane. I n2 to jest 5 dodać 15 przez 2, 20 przez 2, czyli 10. Zatem jest to dziesięciokąt, czyli odpowiedź B po raz kolejny. Zadanie 24. Figura F1 jest złożona z dwóch trójkątów o promieniu 1 i 3, a pole figury drugiej, pola figury F1 jest równe polu figury F2, czyli pola tych figur są takie same. Pole figury pierwszej to jest pi r kwadrat dodać pi r kwadrat, gdzie promień jest 1, 3, czyli mam 1 pi i 9 pi, to jest razem 10 pi. A pole figury drugiej to są dwa takie same koła, czyli 2 pi r kwadrat i ma być równe polu figury pierwszej, czyli 10 pi. To mogę podzielić przez 2pi, czyli r kwadrat jest równe 5, to znaczy, że r jest równe pierwiastek z 5. Pierwiastek z 5 znajduje się w C. Zadanie 25. Punkt A jest wierzchołkiem kwadratu, a punkt E jest punktem przecięcia przekątnych A i M. Czyli jeżeli wyliczę długość AM, będę miał połowę przekątnej. Czyli AM równa się pierwiastek x2, czyli 1, odjąć x1, czyli 3 do kwadratu, y2, czyli 3, odjąć y1, czyli odjąć minus 5 do kwadratu. Czyli to jest minus 2 do kwadratu to jest 4, 8 do kwadratu to jest 64, czyli to jest pierwiastek z 68. Czyli przekątna kwadratu to są dwa pierwiastki z 68. Pole kwadratu to jest to samo co pole rombu, czyli przekątna razy przekątna przez 2. Czyli dwa pierwiastki z 68 razy dwa pierwiastki z 68 przez 2. Dwójka się skraca, czyli jest 2 razy 68, czyli 6, 136.
Czyli odpowiedź B. Zadanie 26. Z wierzchołków sześcianu losujemy jednocześnie dwa różne wierzchołki. Prawdopodobieństwo, że te wierzchołki będą końcami przekątnej sześcianu. Czyli najpierw naszkicuję sześcian. Najpierw ile w ogóle mogę otrzymać odcinków, łącząc dwa różne wierzchołki? Wierzchołków mamy 8, czyli moc zbioru omega to jest z 8 wierzchołków losuję 2, czyli 8 razy 7 przez 2, czyli 4 razy 7 to jest 28. Moc zbioru A to są przekątne. No to jedną przekątną otrzymam, łącząc H i B, czyli HB to jest jedna z przekątnych. Teraz drugą przekątną otrzymam, łącząc wierzchołek G z A, czyli GA. Trzecią przekątną otrzymam, łącząc E i C, czyli EC. No i co mi jeszcze zostało? F i D do połączenia. O, to kiepsko będzie widać, bo one się tutaj będą trochę pokrywać. Ale FD to jest czwarta przekątna. Czyli prowadząc z każdego wierzchołka do góry, łącząc odpowiedni wierzchołek na dole w podstawie, otrzymam przekątną i innych już nie ma. Czyli moc zbioru A jest 4, czyli prawdopodobieństwo zdarzenia A to są 4 28, czyli 1 siódma. 1 siódma jest w odpowiedzi A. Zadanie 27. Wśród liczb naturalnych trzycyfrowych większych od 700, wszystkich liczb naturalnych trzycyfrowych większych od 700, których każda cyfra należy do zbioru i podane jest 6 cyfr, żadna cyfra się nie powtarza. Raz, dwa, trzy cyfry. Na pierwszym miejscu, żeby było więcej niż 700, na miejscu setek, żeby było więcej niż 700, musi być siódemka, albo ósemka, albo dziewiątka, czyli mam trzy możliwości. Na drugim może być już dowolna cyfra, oczywiście z wyjątkiem tej, którą postawiłem na miejscu setek, czyli zostało mi do wyboru 5 możliwości. No i na końcu już nie mam dwóch cyfr, czyli mi zostają tylko 4 cyfry. To jest 3 razy 20, czyli 60. Odpowiedź B.
I zadanie 28. Sześciowyrazowy ciąg jest niemalejący. Mediana wyrazów tego ciągu jest równa 4. 6 wyrazów jest ustawiono niemalejący, czy jest ustawiony już uporządkowany. Medianę liczy w przypadku 6 wyrazów parzystej ilości, to jest średnia arytmetyczna środkowych, czyli 2x dodać x plus 2 przez 2 i ta mediana jest równa 4. Obustronnie razy 2, czyli 3x plus 2 równa się 8, 3x równa się 6, czyli x jest równe 2. I w zadaniu 28 jest odpowiedź C.